Cześć, jak tam u was? Ja słyszałem, że strasznie gorąco. Tutaj na szczęście cały czas temperatura stała, około trzydziestu do trzydziestu dwóch stopni. Wieje wiatr od morza, więc nie jest tak źle. A dzisiaj muszę wam powiedzieć, że jestem strasznie, strasznie szczęśliwym człowiekiem. Nie wiem, czy wszyscy znacie historię mojego wyjazdu tutaj, która wyglądała tak, że przyjechałem do tego hotelu razem z grupą turystów z Polski w maju i wtedy strasznie spodobał mi się hotel. Ekipa animatorów była wspaniała i robiła animacje na poziomie, na którym ja chcę robić animacje, więc mogę się od niej jeszcze dużo nauczyć. A dodatkowo w ogóle Kanary uwielbiam, więc stwierdziłem, że tak, zostanę tutaj, tym bardziej, że szef animacji dał mi możliwość pracy tutaj, napisał mi na serwetce warunki pracy i dał mi taką serwetkę. Powiedział, że kontraktu mi nie wyśle, ponieważ taka jest polityka firmy, więc jechałem tutaj w zasadzie trochę w ciemno. To znaczy sam kupiłem bilet, sam znalazłem sobie mieszkanie, a jeżeli chodzi o pracę, no to pff, zakładałem, że to, co powiedział mi szef, będzie prawdą i miałem jeszcze taką podporę w postaci tego, co powiedzieli członkowie jego ekipy. I tak myślałem, że w sumie oni nie mają do końca powodu, żeby mi kłamać. I przyleciałem tutaj pod koniec czerwca. No i zaczęło się. I dlaczego jestem tak bardzo szczęśliwym człowiekiem? Otóż wszystko, póki co, odpukać, idzie super zgodnie z planem. E, mogło być tak, że ekipa animatorów, którzy tutaj pracowali, tak naprawdę była pff, jak gdyby z zewnątrz super ludźmi, a wewnątrz grupką bardzo, e, bardzo żyjącą wspólnie, która by się izolowała od nowych ludzi, którzy mnie w jakiś sposób nie lubili, bo jestem nowy, no wiecie jak to jest, fala w wojsku i w ogóle, to tak samo mogło być tutaj. Mogło się okazać, że hotel, który dla turystów jest super miły, już dla pracowników tak miły nie jest. No i oczywiście mogło się okazać em, technika niskiej piłki, że szef mi dużo naobiecywał, ale nagle przyjeżdżam i mówi, że a wiesz Karol, no teraz były małe zmiany, jest kryzys lekki tu, tu branży turystycznej, więc sto euro mniej i tak naprawdę będziesz miał mniej wolnego niż mógłbyś mieć, bo musisz pracować więcej. Natomiast nic takiego się nie stało. Hotel, w którym pracuję, traktuje swoich pracowników naprawdę jak ludzi i wszystko jest tak, jak miało być. Ekipa animacyjna przecudowna, ludzie naprawdę doświadczeni, a dodatkowo jeszcze bardzo mili, sympatyczni, pomagający mi w pierwszych dniach pracy w integracji z tą grupą. Dodatkowo wszystkie warunki, które obiecał mi szef, póki co są spełniane.
E, a same Kanary tak piękne, jak tylko myślałem, że będą. E, dzisiaj co prawda jest bardzo szaro, mamy niebo zasłonięte chmurami, w nocy nawet grzmiało, chociaż nie sądzę, żeby padało. E, ale sama okolica, w której mieszkam, czyli Maspalomas, równie cudowna, co przyjemna do mieszkania. Zawsze wiedziałem, że tutaj turyści mają spoko, ale nie wiedziałem, że ludzie, którzy tutaj mieszkają, też jest bardzo pięknie. Dlatego teraz specjalnie dla Was um, trochę ujęć z mojej okolicy. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał po więcej, dzięki temu nie przegapicie żadnego kolejnego odcinka, a już niedługo e, opowieść o moich wakacjach z Krety. Pozdrawiam serdecznie, hej!